Siema widzowie, to jest nowy członek kanału, z nim będą czasami nagrywane odcinki.
Siema. Tak, to ja.
No, tak jak mówi, będą z nim nagrywane odcinki z mrówkami, na różnych filmach będzie się pojawiał, tak jak na tym.
Ja będę asystentem i będę kamerował.
No. Tak, no. W tym odcinku nakarmimy mrówki arbuzem. Właśnie takim. Nie pomyślcie szczerze, takim dużym. Dobra, teraz wam pokażę moją kolonię.
Ma 2 centymetry.
Czekaj. No, dobra. Tak, ta duża to królowa. A te białe to są jajeczka. Nie o to wszystko, o to. Tylko to takie ciemniejsze. Tu jest królowa i dużo robotnic. Dobra. No dobrze, możemy teraz zobaczyć. Patrzcie, tu jest noga świerszcza. Tu jest głowa świerszcza, tu jest noga, tu jest noga, tu jest noga świerszcza. Tu jest rurka prowadząca na arenę. Właśnie tutaj. Dobra, możemy teraz nasączyć sączek. Tak jak mówiłem, będziemy teraz nawadniać sączek. Już jest trochę nawodniony, a jeszcze go podsączymy do pełniusia. Dobra, już napełniony. Tu, kamerzysto, tu, gdzie mrówki. Dobra, teraz tutaj pokażę wam. To jest królowa, ta duża mrówka. O. Tu jest ten. Teraz możemy dać raczej ten arbuza, ale przed daniem arbuza nawodnimy poidełko. Kamerzysto, trzymaj. Nalejmy wodę do poidełka. Dobrze. Mamy to. Dobra, teraz wam pokażę. O, mrówka przyszła pić. Możecie zobaczyć. Ona się chyba myje, nie pije. Dobra, tu jakieś siedzą na złotku. W tym miejscu podamy arbuza. Zobaczmy, czy przyjdzie tam się napić tej wody, czy nie. No, na razie szuka. No, szuka. Jakaś po kamieniu chodzi. I do gniazda go przez rurkę autostradą dół. Dobra, teraz możemy dać im arbuza, tak jak mówiłem, takiego.
Dobra, to możemy dawać. Kamerzysto na złotko. Ojej, mrówki, uciekajcie! Czekajcie, widzowie. Mrówki sio! Mrówki sio! Dobra, uciekły w końcu te mrówki. Arbuz aż spadł z ciekawości. Dobra, już arbuz jest. Teraz możemy czekać, aż jakaś mrówka podejdzie. O, już dają sobie coś, sygnał. O, ile już ich jest.
Ale głodne.
Już jakaś je. No, tak jak mówi mój asystent, ale głodne. Ale jedzenie ostatnio dostawały. Tutaj mamy. Ojej, już dwie jedzą. Chyba im smakuje.
O, czwarta idzie.
Trzecia. O, czwarta teraz podchodzi. No, to będzie uczta. Pokaż gniazdo. Jest gniazdo. Na razie gnieździe wygląda spokojnie. Dobra. Ile już ich tu jest? 1, 2, 3. 3 mrówki. Aż. Czwarta podchodzi.
Uważaj, żeby nie wyszło.
No, czwarta podeszła. Dobra. Tu już się zaczyna uczta. Normalnie uczta. No. Dobrze z tym arbuzem. Mają dobrze. Dobra. Bardzo chyba im smakuje ten arbuz. Bardzo. Teraz wam powiem ciekawostki o tych mrówkach. Pierwszą ciekawostką jest taka, że ta królowa jest... Ta mrówki są dla początkujących najbardziej... One są dla początkujących. Druga, one jedzą miód, owoce, warzywa i piją wodę. Żeby hodować mrówki, to można hodować w gniazdach akrylowych, drewnianych i no jeszcze tam innych rodzajów. Tutaj teraz pokażemy wam, jak jedzą arbuzy. Trochę odeszło od ostatniej chwili, ale dwie posmakowało im i cały czas jedzą. Jutro pewnie z tego arbuza to nic nie będzie. Wrzucę wam shorts. Co się stało z arbuzem. Jak go dzisiaj nie wyciągnę zresztą, ale na pewno będzie do jutra. Tak leżał. Dobrze, teraz pokażemy wam jeszcze królową, bo wstała.
Widzicie? Przez tą królową wszystkie są jajka i wszystkie mrówki. To są moje najbardziej ulubione mrówki. Kupcie je, mówię wam. Camponotus Nicobarensis.
Tylko jak chcecie hodować mrówki.
No właśnie. Dobra, teraz na arbuza skieruj, panie kamerzysto.
Zobaczmy.
No.
Chyba jedno, ale zobaczmy z tej strony. Oj. O, tam też jeden.
Dwie.
Tu dwa.
Jedna.
I trzy chyba.
Tak, trzy mrówki jedzą.
Chyba dwie już.
Dwie, no. Chyba już dwie. Za chwilę będziemy kończyć. Jeszcze chwilę pokażemy wam tego arbuza. No. Tutaj dwie jedzą na razie, z mojej perspektywy. Trzecia podeszła. Tutaj, panie kamerzysto, z boku. Tu jest, dobra. Tu mamy trzy mrówki, jak jedzą. Tutaj jakieś podchodzą jeszcze. Dobra, to będziemy kończyć. Widzimy się jutro na shortsie. Subskrybujcie kanał, dawajcie dużo lajków. To będzie prawie w każdych filmach mój asystent nowy. Trzymajcie się. Na razie.